Dzień dobry, kochani i kochane, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie chilloutowy, chillowy haul zakupowy. Strasznie dawno takich hauli nie robiłam. Jakby ostatnio jak robię zakupy, to po prostu je rozpakowuję. <laughs> I nawet nie myślę o tym, żeby Wam cokolwiek pokazywać, szczerze mówiąc, bo to jest takie naprawdę mega, mega old school, ale stwierdziłam, czemu nie? Mam nastrój i mam kilka takich rzeczy interesujących. Pierwszą z rzeczy, wiecie co? Wzbraniałam się przed tym bardzo, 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 bardzo długo i nie wiem, czy w ogóle kupiłam dobry rozmiar i w ogóle jak macie jakieś rady, to dajcie znać, bo jestem, tak jak mówiłam, obca w tym temacie. Od 4 lat miałam okres dokładnie 3 razy <laughs> przez moje ciąże i karmienie piersią. Także przez ten czas nie używałam żadnych środków higienicznych oczywiście, no bo nie miałam potrzeby, ale wiem, że strasznie dużo z Was mi polecało i kubeczki menstruacyjne i majtki menstruacyjne. Powiedzmy, że do majtek to się jeszcze nie przemogę, jeszcze nie, ale zakupiłam w końcu kubeczek menstruacyjny. Akurat był w Rossmannie, więc wzięłam rozmiar M. Teraz potem, bo jakby całe życie mam we wszystkim M, więc wzięłam M, szczerze mówiąc. Teraz widzę, że on jest dla kobiet powyżej 170 cm wzrostu, a ja nie mam. Albo po porodach. Ja rodziłam, ale rodziłam przez cesarskie cięcie, więc nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie ma znaczenia, nie wiem. <laughs> Także jestem zagubiona. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś ten... No jestem trochę przerażona tym procesem, ale okres się po prostu zbliża. No spróbuję, spróbuję. Być może zrobię vloga z tego dnia i w ogóle nie wiem. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, no to kubeczek menstruacyjny to jest taki kubeczek, który wkłada się i w ten kubeczek zbiera się cała nasza wydzielina podczas po prostu okresu i co kilka godzin, właściwie chyba raz na dzień się go wyciąga, 8, według potrzeby nie rzadziej niż co 8-12 godzin się go wyciąga. Nie widzę tego w ogóle w miejscach publicznych na przykład, to jest dla mnie dziwne i zastanawiam się, czy go będzie czuć też. Dajcie mi znać, jeżeli używacie właśnie tego albo majtek menstruacyjnych, jak wasze wrażenia, bo ja jestem lekko po prostu, no nie wiem, co mam o tym myśleć. Znaczy nic, no, co mam o tym myśleć. Na pewno jest to bardziej ekologiczne podejście, długofalowo dużo tańsze podejście, być może też wygodniejsze, nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie wiem, ciągle ten temat jest dla mnie taki jakiś po prostu lekko creepersowy. Dobra, a przeskakując dalej, ostatnio też jestem, wiecie co, na poszukiwaniach dobrego, dosyć mocnego samoopalacza do twarzy, bo wszystkie samoopalacze, które mam, są albo stopniowe, albo jakoś takie bardzo subtelne. Dajcie mi znać, polećcie, czego używacie, bo przy tych włosach, no ta twarz, lepiej jak tam nie ma czerwonego odcienia, a ja tam lubię sobie, wiecie, coś, jakiś peeling, jakieś coś, także nie mam tej opalenicy na twarzy w ogóle.
I kupiłam takie coś, bo myślałam, że to jest coś jakiegoś nowego i fantastycznego od Dove, bo stało w jakiejś takiej szafie. I to jest Summer Revived Gradual Self Tan for Face and Body dla ciemnej i średniej karnacji. I to było takie małe opakowanie, więc pomyślałam, że Dove coś nowego wypuściła. A to chyba jest ten ich normalny balsam, taki, który jest do ciała, tylko w małej wersji. <laughs> To on się nazywa do ciała i do twarzy oczywiście, ale on jest gradual, także trzeba kilkukrotnie użyć, żeby był pewnie efekt. A jakbym chciała takiego coś pyk i 3 godziny, tylko żeby to był ładny efekt, no nie? Także kupiłam to, ale nie jestem jakby ten, czuję się lekko taka zrobiona w konia, że to nie jest żaden taki, wiecie, produkt ekstra mały do twarzy, tylko że to jest chyba ten sam ich balsam, który jest do ciała, tylko w takiej wersji podróżnej. Znaczy no zużyję, no wiadomo, że zużyję, ale ten... Potem krople do oczu, nic ekscytującego, ale ja noszę soczewki kontaktowe, słuchajcie, ja muszę mieć krople do oczu i wzięłam akurat te Lacrimal do oczu zaczerwienionych, zmęczonych, podrażnionych, czyli ja i moje jestestwo całe, moja dusza też użyłaby tych kropli. Ale wiecie co, to mają bardzo fajny aplikator, mam je już w łazience, więc ten, ale takie wygodny aplikator, nie wiem, no jeżeli ktoś używa codziennie takich rzeczy, to mu to robi różnicę. Ten aplikator jest taki dosyć fajny, precyzyjny, ma coś innego sobie takiego ten. I mam kilka rzeczy, wiecie co, też na przykład do włosów. Też dużo lasek mówiło o tej masce z Isana jednominutowej, że jest ponoć rewelacyjna, że jest w ogóle jakaś wspaniała i tak dalej. I to jest olej arganowy i żurawina do zniszczonych i suchych włosów i ją się zostawia na włosach przez minutę, jak sama nazwa wskazuje, potem się spłukuje. Zastanawiam się, czy to nie jest taki fenomen, jak wiecie co, kiedyś jak się zawsze farbowało włosy takimi farbami, wiecie, z pudełka, jakieś L'Oreale, Garniery, to tam były zawsze bardzo fajne odżywki do włosów i zastanawiam się, czy to nie jest też fenomen takiej po prostu małej odżywki, która była zawsze w tych farbach do włosów, że ona jakoś tak super, super działa, chociaż na przykład ja wiem, że na moje włosy olej arganowy serio dobrze działa, więc nie zdziwię się, jeżeli będzie dobrze działała. I co ciekawe, ona ponoć nie jest dostępna w dużym opakowaniu, tylko w tym małym i że ponoć jest jakaś super. <laughs> Dajcie mi znać, jeżeli macie jakieś doświadczenie właśnie z tą maską odżywką, bo jakiś robi, nie wiem, hit, fenomen, czy to wszystko jest opłacone przez Rossmanna. Nie mam pojęcia. Kolejny mój zakup. 500. Opakowanie, butelka tego sprayu. To jest spray nadający objętości naszym włosom z Got2be i on działa trochę jak spray teksturyzujący, także te włosy mają taki, no po angielsku się mówi o tym grip albo hold, że one są takie sztywniejsze, no nie? Nie są takie miękkie, jedwabiste, tylko są takie właśnie no sztywniejsze, jakby właśnie no, czuć w nich ten produkt i też przez to one mają więcej objętości, można je tam dowolnie układać. No ja uwielbiam Uwielbiam ten efekt. To jest trochę jakbyście połączyli właśnie spray teksturyzujący z lakierem do włosów, z odrobinę właśnie suchym, suchym szamponem, nie? I tych włosów jest od razu jakoś tak więcej, jakieś takie są bardziej właśnie rozburtane, rock'n'rollowe. No ja to lubię. Ja nie lubię, jak te moje włosy są po prostu za grzeczne, za gładkie i za zdrowe, się śmieję po prostu. Nie jestem fanką moich włosów w wersji zdrowej, wolę je takie jakieś ten. I to już jest moje któreś opakowanie, bardzo, bardzo je lubię i często są na przecence po prostu w Rossmannie, także why not? Not. Jeszcze sobie wzięłam, wiecie co, dwie maski do włosów. Pierwsze mnie zainteresowało, kiedyś robiłam tutaj, a czy nie tak dawno, miałam taką współpracę z Manu i tam była taka fajny botoks do włosów i to było super ekstra. I zastanawiam się, czy to nie będzie też jakaś podobna opcja. Była takie coś, było z Only Bio i chyba z tego Stars. I z Only Bio to jest maska do laminacji włosów, laminacji, a tam była chyba galaretka do laminacji. To było złotówkę droższe, więc wzięłam, bo stwierdziłam, że może jest po prostu lepsze. I użyłam tego raz, ale nie zauważyłam w sumie żadnego efektu, bo zostawiłam włosy same sobie do wyschnięcia i jak je zostawiam same sobie do wyschnięcia, to nie ma szans, żebym zobaczyła coś w nich po prostu ten. Także muszę jeszcze raz użyć na spokojnie, potem je wysuszyć i zobaczyć, jak będą wyglądać. No ale mają tak działać, że efekt tafli na włosach to podstawa, więc to ma dawać po prostu nam efekt tafli. Jedyna w swoim rodzaju wegańska maska do laminacji włosów z gumą agar. Ciesz się taflą gładkich, sypkich, błyszczących kosmyków już teraz. Używaj zawsze wtedy, gdy chcesz dodać swoim włosom blasku i dodatkowo zabezpieczyć je przed czynnikami zewnętrznymi. Do każdej porowatości włosów niewielką ilość nałóż na wilgotne włosy, spłucz po kilkunastu minutach. Także jestem ciekawa, dajcie znać, czy używaliście jakiejś z tych rzeczy, ale pachnie to pięknie. Mogłabym tak pachnieć, mogłoby mi tak pościel pachnieć, tak gumisiowo, jagodowo, winogronowo, truskawkowo. <laughs> To jest chyba ten zapach. I jeszcze jedna maska, której już kilkukrotnie używałam i wiem, że ją bardzo lubię. To jest Neboa i to jest akurat maska do włosów nawilżenie i wygładzenie do włosów suchych i puszących się i mam po niej dzisiaj włosy i są takie, wiecie, są mięsiste. One są jakby były grubsze w dotyku, przez to są takie jakby, wiecie, jakby naprawione. Wiadomo, że te efekty tych masek to jest efekt tymczasowy do kolejnego mycia, ale niemniej i pachnie jak kredki, pachnie jak kredki, pachnie jak nowe kredki, pierwszy dzień w szkole <laughs> i moje włosy pachną jak kredki. Bardzo fajna maska, te kosmetyki nie są jakieś bardzo tanie, ale często są na promkach, także nie wiem, no mnie się bardzo sprawdza, a moje włosy są wymagające. I też ostatnio wrzuciłam też film o tych moich różowych włosach i tam też było trochę ulubieńców włosowych, jeżeli czaicie się na coś włosowego. Między innymi tam mówiłam też o tej odżywce z Elseve, też nowa. Była bardzo niedroga i jest kwasem hialuronowym, jest jednocześnie lekka na włosach, nie zostawia, rzeczywiście nie są po niej jakieś takie mega obciążone, Ale są przyjemnie gładkie. Ja ją lubiłam przed taką, jak właśnie zostawiałam swoje włosy, żeby falowały mi. O, to ja bardzo lubiłam używać tej odżywki. I też serum z Isany z kwasem hialuronowym też mi się fajnie sprawdza. Nie samodzielnie oczywiście, to i coś na to, ale kwas hialuronowy, tak jak już Wam milion razy mówiłam, to jest coś, czego ja bardzo często używam do włosów, jeszcze nie wiem, z 7 lat temu powiedzmy. Używałam normalnego kwasu hialuronowego, którego używam na twarz, dawałam go na włosy i teraz jest wszędzie w kosmetykach. <laughs> No po prostu taka sama zasada jak w przypadku skóry, że on zatrzymuje tę wilgoć i zwłaszcza jak macie włosy odwodnione, suche, a większość z nas ma, to to jest super sprawa. Jeszcze kupiłam kilka lip linerów, bo ja mam obsesję lip linerową. Sekunda, telefon. Nie wiem, co dokładnie mówiłam, ale na pewno coś o lip linerach, że jestem maniakiem lip linerowym i kupiłam kilka. Ostatnio Wam już pokazywałam w makijażu, to jest Catrice Intense Matte Lip Pen w takim kolorze mocha, jak on się nazywa? Mocha Me Happy 060. Wszystkie te rzeczy opiszę, podlinkuję pod filmem. Bardzo fajne, żeby zrobić sobie kontur ust. Przedobrze to wygląda. Teraz widzę, że mi się wszystko zjadło z ust. Potem też był ładny kolor, słuchajcie, z Sephory. To jest odcień... Nie wiem, ale ja znajdę i Wam napiszę pod tym, ale bardzo ładny kolor, patrzcie, to jest ta Sephorka, przepiękny, przepiękny. Zaraz któryś sobie nałożę na usta, tylko wszystkie swatchuję. Jeszcze jedna Sephora, te malutkie, o tu widzę, Deep Beige 015 odcień. Och, przepiękny, przepiękny. Ten już jest cieplejszy, Deep Beige. On będzie bardziej jak Pillow Talk z Charlotte Tilbury. Też ten odcień bardzo mi się spodobał i to jest Belle i Besties Kinga Banaś 01 Gracefully Pink. Co prawda mi wyskakuje tu cała... O, jaka piękna. Chłodny, ciepły róż. To jest to Belle i chyba to sobie właśnie nałożę. Idealny. <laughs> To jest idealny kolor dla mnie. Idealny jest, jest przepiękny, przefajny. Chyba sobie kupię ich zapas, bo patrzcie, jak to dobrze wygląda na ustach. Naprawdę jest to mega, mega dobre. Także bardzo ładne. No i ostatnio Wam też polecałam to duo, że jest przeboskie z Hudy. I tu jest Lip Contour 2.0 w odcieniu Pinky Brown Bombshell. Tak, i tu jest jeszcze kret, ten, jak się nazywa? Liquid Lipstick. <laughs> Również w tym kolorze. Nałożę sobie to Bombshell trochę na to, albo czekajcie, najpierw zeswatchuję obok. O, i to Bombshell jest najbliższe tego Belle. To jest to Huda, to jest Belle, nie? Tyle, że to jest dużo, dużo trwalsze. Ta konturówka z Hudy jest niesamowicie trwała i jest to przepiękny odcień. I też bardzo lubię tę szminkę w odcieniu Bombshell, tylko że ja ją nakładam inaczej. Ja nie nakładam prosto z tego, tylko biorę sobie mały pędzelek syntetyczny, nakładam ją na pędzelek i to jest po prostu cały klucz w tym, że ta szminka nie wkurza, nie jest za sucha i w ogóle. I z pędzelka jadę, nie?
I też tym pędzelkiem można sobie robić ten taki efekt bluru, żeby to nie była taka ostra krawędź ust. Ja uwielbiam ten odcień, trochę krzywo tu wyjechałam, ale uwielbiam. Niesamowicie trwałe i są też przyjemne na ustach, także to jest dla mnie podstawa. Mam jeszcze, wiecie co, nowe produkty od The Balm. Ja je Wam ostatnio pokazywałam też w jakimś filmie makijażowym, ale stwierdziłam, że możemy sobie teraz jeszcze posłoczować te olejki do ust, bo są absolutnie super. Dwa moje ulubione kolory to jest odcień Nude, nudowy olejek do ust z The Balm. Czekajcie, może na tej ręce będę, chociaż nie, bo to mam tatuaże, to może zasłaniać. Tutaj będę, dobra. To jest Nude. No nie widać tego bardzo na skórze, tu, ale na ustach ten nude, widać go. Patrz, jak fajnie rozjaśni. To też tego nie będzie widać, bo to się błyszczy i to wygląda, jakby po prostu się błyszczały te usta. Ale ten nude przepięknie, tak bardzo subtelnie rozjaśnia usta. Także ten jest mój ulubiony, a drugi mój ulubiony to jest Slow Move Over, właściwie po brytyjsku. I on jest taki... Tu nie widać mocno tego pigmentu, ale powiem Wam, że mam mocno nadpigmentowane usta i ten kolor jest bardzo fajnie widoczny, jest taki chłodny, delikatnie chłodny, także to są dwa moje ulubione odcienie. Oprócz mamy tego jeszcze, to jest Little Red Corvette i to jest chyba najczerwieńszy odcień. Widzicie, jest taka czerwoność. Little Red Corvette to jest to. On tak troszeczkę jakby zrobi wasze usta żywszymi, no nie? Tego bym się potem spodziewała. Ten jest też uroczy. To jest Sunset Boulevard. O, ten jest też przepiękny, taki letni, lekki pomarańcz. Jak lubicie takie właśnie soczyste, wakacyjne, to ten będzie waszym kolorem. Kolejny, jak on się nazywa? The High Rose, czyli jak sama nazwa wskazuje, to jest odcień taki bardziej różany. Ogólnie ta kolekcja jest taka mocno nudziakowo właśnie różana, powiedziałabym. To będzie ten High Rose. Też jest bardzo ładny. Taki dzienniak, no nie? Taki jak nie wiecie jaki, albo się boicie, to ten dzienniak będzie fajny, bo ten mauve jest rzeczywiście, to jest chłodny, ale jest też piękny, a to jest taki typowy, taki no klasyczny róż, nie wiem jak to inaczej po prostu powiedzieć, taki klasyk, klasyk. Ten jest dosyć ciemny, Berry Fast. On jest, jeżeli lubicie taki efekt właśnie takich przygryzionych ust, albo jak Clinique, wiecie, ten Dark Black Honey, to to jest taki odcień, nie? No, to jest to, też jest ładny. Też będzie chłodny bardzo. I takie odcienie właściwie prawie niewidoczne, to jest, jak to się nazywa? Tinted Windows. I ten jest rzeczywiście taki, że go prawie nie widać, albo w ogóle nie widać, albo jest prawie że przeźroczysty, bo ja tu nie widzę koloru, albo jestem ślepa. Taki bardzo, bardzo delikatny kolor, więc ten jest taki w sumie, wiecie, Najmniej fanu w tym jest. I jeszcze jeden, a nie, tutaj jest Tinted Windows, tutaj trochę było. A Clear Road, o, ten jest przejrzysty całkiem, nie? Więc nie wiem, czy jest sens swatchować. On będzie działał jak taki błyszczyk po prostu, nie? Ja nie widzę między tymi dwoma, szczerze mówiąc, tutaj odcieniami różnicy na mojej dłoni, ręce. Nie wiem, nie wiem. Ja polecam ten nude, polecam ten mauve i ten taki różowy, klasyczny też jest. One bardzo fajnie nawilżają, zostaje po nich troszeczkę tint na ustach, są takie bardzo, bardzo fajne, delikatne na lato, na takie, wiecie, zaschnięte letnie usta, jak ja to mówię. Także to chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Taki szybki haul Rossmanowo-PR-owy. Jeszcze kupiłam sobie dwa lakiery do paznokci. <laughs> Taki neon po prostu, to są kolory mojej Rozelki, ona lubi mieć czasami kolorowe paznokcie, właśnie neonowe albo różowe muszą być, więc jak... A ten był na promce za jakieś 5 zł z Lovely, więc jak jest, to zawsze biorę. I kupiłam sobie jeszcze idealny kolor po prostu, tylko że to jest hybryda. A mi się potem nie chce, wiecie co, o, z tymi hybrydami bawić, zmywać. Chociaż to nie wygląda, nie, bo on nie jest chyba neonowy. Właśnie nie chcę neonowego pomarańczu, tylko chcę taki pomarańcz, dokładnie jak to jest na opakowaniu. Myślicie, że jak on się zrobi, to będzie neonowy? Nie, jak neonowy, nie. Taki chcę pomarańcz, dokładnie taki chcę pomarańcz na paznokciach. To jest mój cel. Hot Orange się nazywa. Nie wiem, muszę sprawdzić gdzieś, czy jest neonowy, czy nie jest neonowy. Jak jest neonowy, tego nie chcę. <laughs> Dobrze, także dzisiaj to tyle. Patrzę na te olejki, ale dalej nie widzę różnicy między tymi dwoma. Tak to wygląda z daleka. Bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście. Zapraszam oczywiście na mój Instagram, jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, bo tam jestem właściwie codziennie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!